Zaczniemy od przygotowania zielonego ciasta. Do jego przygotowania potrzebujemy dwieście gramów świeżego szpinaku, cztery jajka w temperaturze pokojowej, sto pięćdziesiąt mililitrów oleju, dwie szklanki przesianej mąki pszennej, trzy czwarte szklanki cukru oraz jedna łyżeczka proszku do pieczenia. Do blendera wlewamy olej i stopniowo wrzucamy szpinak. Do zmiksowanego szpinaku dodajemy jedno jajko i nadal blendujemy. Szpinak zblendowany. Odkładamy go na chwilę na bok. Do misy miksera dajemy jajka. Wsypujemy cukier i miksujemy na jasną, puszystą masę. Masa gotowa. Dodajemy szpinak z olejem i miksujemy przez chwilę na najniższych obrotach. Teraz dodajemy przesianą mąkę z przesianym proszkiem do pieczenia i miksujemy przez chwilę na najniższych obrotach. Masa gotowa. Przygotowujemy formę. Moja ma wymiary dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery centymetry. Jest wyłożona papierem do pieczenia i wlewamy do niej ciasto.
Ciasto wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni, grzanie góra-dół bez termoobiegu na około trzydzieści minut. Pod koniec pieczenia sprawdzamy patyczkiem. Jeśli patyczek jest suchy, to ciasto jest gotowe. Po trzydziestu minutach ciasto jest gotowe. Teraz pozostawiamy go do ostygnięcia. Ciasto przekrawamy wzdłuż na pół. Tak wygląda ciasto w środku. Jedną część ponownie wkładamy do tortownicy. Tortownicę zamykamy i odkładamy na chwilę na bok. Teraz bierzemy miseczkę lub woreczek i drugi blat ciasta kruszymy i wkładamy do woreczka. Pokruszone ciasto również odkładamy na chwilę na bok. Teraz bierzemy naczynie, w którym będziemy rozpuszczać galaretkę. Wlewamy do niego pięćset mililitrów gorącej wody i wsypujemy dwie truskawkowe galaretki. Całość mieszamy do rozpuszczenia galaretek i odkładamy na chwilę na bok do wystygnięcia. Teraz bierzemy małą miseczkę, wsypujemy do niej dwie łyżeczki żelatyny i dolewamy jedną czwartą szklanki zimnej wody. Mieszamy. Zostawiamy do napęcznienia. Napęczniałą żelatynę odkładamy na chwilkę na bok. Bierzemy pięćset gramów truskawek. Najpierw truskawki oczywiście myjemy, a następnie kroimy na kawałki. Pokrojone truskawki dodajemy do truskawkowej galaretki. Wkładamy do lodówki do lekkiego stężenia. Następnie bierzemy miseczkę z gorącą wodą, wkładamy do niej miseczkę z żelatyną i czekamy, aż żelatyna się rozpuści. Żelatynę wyjmujemy i studzimy. Teraz przygotujemy krem. Do misy miksera wlewamy pięćset mililitrów śmietany kremówki, Dodajemy trzy łyżki cukru pudru oraz dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone. Miksujemy do otrzymania puszystego kremu. Kiedy otrzymaliśmy jasny, puszysty krem, dodajemy jedną łyżkę ekstraktu waniliowego lub cukru waniliowego oraz wlewamy żelatynę i miksujemy. Krem gotowy. Teraz bierzemy, teraz bierzemy ciasto szpinakowe i wykładamy na niego połowę kremu waniliowego. Wkładamy na dziesięć minut do zamrażalnika. Po dziesięciu minutach na krem wylewamy galaretkę z truskawkami. Wkładamy do zamrażalnika na dziesięć minut. Po dziesięciu minutach wykładamy drugą porcję kremu. I posypujemy pokruszonym zielonym ciastem. Lekko dociskamy. I tak przygotowane ciasto wkładamy do lodówki na około trzy godziny. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia.